Hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcineczku na moim kanale i drugi odcineczek ze zdrapkami, z udawaną paczką Megalinii. Udawana paczka, a przy okazji jest to rywalizacja z Niulą ze Szczecina. Ja mam udawaną paczkę zdrapek Megalinii z numerem 13, natomiast Ania ma z numerem 12, z Niulową 12. Zobaczymy, jak wyjdzie. Zapraszam Was i do Ani, i do mnie, i do Ani, i do mnie na oglądanie, bo myślę, że to jest fajna, fajna, ciekawa rywalizacja. Kto nie widział pierwszego odcinka u mnie i u Ani, serdecznie zapraszam. No dzisiaj mamy drugi odcineczek. Jak zawsze 5 zdrapek, czyli to jest koszt 100 zł na odcinek, łącznie 300 zł, więc spory wkład. Tym bardziej oglądajcie, żeby być na bieżąco. I co? O, drugi odcineczek, druga część. Zobaczymy, idziemy. Pierwsza zdrapka, numer 13, jak to wszystkie. Mamy klapki i kłódkę. Mamy klapki, trochę może Was oddalę, bo za blisko jest. Dobra. Klapki, kłódka. Są klapeczki. Są klapeczki. Tutaj mamy klapki, kłódka. Dwa razy klapki, kłódka, klapki. Kolejno jest żółw i diament. Mamy naddrapane już zdrapki, żeby nie trwało to zbyt długo. Do połowy. Dobra. Żółw i diament. Dobra. Bardzo jestem ciekawy, czy pojawią się dolary. Prezent naszyjnik. Jest prezencik. Nie ma więcej. Sakwa, kokos. Mamy kokos, mamy sakwę, sakwa, sakwa, kokos. Tutaj jest kokosik i sakwa, kokos. Wow, dali trochę tych symboli. Klapki były? Były. Sakwa, kokos.
Kolejno jest motyl i wiśnie. Patrzcie, jest linia, super. Kolejna linia. Motyl, wiśnie. Jednak te trzynastki są szczęśliwe dla mnie. Wiśnie. Jest motylek. Wisienki. Dobra. Słońce, winogrono. Jest słoneczko. Jest słoneczko. Słoneczko. Ok. No i ostatnie dwa symbole, ananas oraz tęcza. Czy coś jeszcze dołożymy? Jest ananasik, jest tęcza. Sakwa była. Tak, była. Ananas, tęcza. O, tutaj jeszcze sakwa. Tęcza. Więcej nie widzę, chyba że coś pominąłem. Tu mamy świnkę za 20 w bonusie, a tu mamy linię 20 zł. Powinno być B. Dokładnie. Super. Znowu coś wpadło. Fajnie. W pierwszym odcinku też coś powpadało. Serdecznie zapraszam, kto nie widział. Tutaj też mam naddrapane numer 13. Nie ma żadnego pewniaka tutaj, żadnej linii. Foto gwiazda. Jest gwiazda. Jest gwiazda. Kolejna, kolejna. Tutaj gwiazda. Ok. Pierścionek i dzwon. Mamy pierścionek, kolejny pierścionek. Pierścionek, pierścionek. Tu. Ok, dzwona nie ma w ogóle. Korona, liść. I tak jak mówiłem na pierwszym odcinku, mam z trzech różnych miejscowości. Dominują oczywiście Katowice, natomiast z Rudy Śląskiej mam chyba z dwie zdrapki. Tak samo z Chorzowa też z dwie. Reszta jest z Katowic. Gdyby nie Katowice, to chyba bym poległ. Klapki, zegar. Mega ciężko się zbierało, ale udało się. Klapki i zegar. Klapki. Klapki i klapki. Kolejno lody i motyl. Mamy lody.
Jest motylek. Ok. Rower klucz. Mamy tutaj dwa rowery. Jest rowerek, kolejny. Ok. I ostatnie dwa symbole, piłka oraz flaming. Czy to coś nam da? Flaming, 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 flaming. Oj, chyba nie. Chyba niestety nie. W bonusie no jest portfel za 40, a my mamy chyba pusto. Zobaczymy kontrolne. D, G, E. Tak jest, jest pusto. Dobra, kolejna megalinia, też z numerem 13, jak to wszystkie 15. Też nie mam pewniaczka. Korona podkowa. Korona podkowa. O, jest koronka. Arbuz, zegar. Mamy zegarek. Jest arbuzik. Jest zegarek. Korona była. Mamy arbuz, arbuz, arbuzik. O, teraz bym zdrapał niechcący. Sakwa, słońce. Ciekawi mnie, czy jakaś fajna perełka się trafi. Sakwa i słońce. Jest sakiewka. Arbuz był. Dzwon i foto. Dzwon i foto. Jest dzwonek. I więcej nie widzę. Serce oraz szminka. Serce na pewno było. Serduszko dla Ani, że się zgodziła na rywalizację. Aniu, trzymam za ciebie mocno kciuki, żeby i tobie fajnie wpadało. Żeby coś fajnego było. Tęcza i cytryna. Mamy cytrynę. Jest tęcza.
I cytrynka. Ostatnie pióro i kości. Czy coś nam tutaj powstanie? Szminka była. Co ja tak pominąłem tą szminkę? Tu są kości, tu są kości, tu są kości, tu są kości i chyba jest pusto. W bonusie świnka, chyba nie zobaczymy tego dolarka. A my mamy różne kontrolne. No szkoda. Przedostatnie na dzisiaj trzynastka. Też nie mam pewniaczka. Kości i szminka. Jest szminka. Kolejna. Nie ma więcej. Zegar i słońce. Jest słoneczko. Jest słońce, słońce, słońce. Mamy słońce, jest i zegarek. No fajnie, pojawiają się te symbole. Słońce, zegar, gwiazda i pierścionek. Gwiazda i pierścionek. Czy w ogóle to było? Oj, nie ma. Arbuz, moneta. Jest arbuzik. Kolejny. Kolejny arbuz, monety nie widzę. Rower i podkowa. Jest podkowa. Prezent i klucz. Patrzcie, mamy kolejną linię. Fajnie. Klucz, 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 klucz. Fajnie, w każdym odcinku coś wpada. Tutaj była podkowa. Klucz, klucz. No i ostatnie dwa symbole. Mamy serce i klapki. Dołożymy coś. Klapki, klapki. Sakwa była. Była. Arbuz też coś mi się wydaje był. Sakwa była.
Dobra, więcej nie widzę. W bonusie no, mamy portfel za 60, ale mamy jedną linię. Kolejne 20 zł, ale fajnie, że coś jest. Super. Ok, idziemy. Ostatnia na dzisiaj zdrapka. Numer 13. Też i ma pewniaczka. Pewniaczki na koniec zostawiłem. Na kolejny odcinek mamy popcorn i wiśnie. Tutaj mamy, tu mamy popcorn. Jest popcornik. Ok. Łódź i pierścionek. Mamy pierścionek. Łódź, pierścionek. Jest łódź. Kolejna łódź. Tutaj jeszcze jedna łódź. Serducho i klucz. Mamy klucz. Mamy serducho. Kolejne, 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 klucz. O, jak fajnie tutaj klucz i serce. No tak się obawiałem tej paczki, a na razie nie jest najgorzej. Naszyjnik ananas. Fajnie, że coś wpadło w ogóle, bo było ryzyko, że nic nie będzie, ale jednak jest. Ananas. Ok. Piłka, zegar. Jest zegar, jest zegar i piłka. Zegar, piłka, łódź była. Piłeczka. Pióro, diament. Mamy pióro. Pióro, naszyjnik był. Pióro. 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 No i ostatnie dwa symbole. Kokos oraz żółw. Czy to nam coś da? Mamy żółwia, jest żółw, kokosa ja nie widziałem.
Dokładnie w bonusie. No jest portfel. Mogliby dać dolarka, chociażby za te 20 zł. A tutaj jest pusto. Ale powiem Wam, no nie jest najgorzej. Znowu coś wpadło. Tutaj mamy 20 zł i w drugiej linii też mamy 20, 40 zł na 100 dzisiaj. No jest minus, ale nie jest najgorzej. Tym bardziej, że w ostatnim odcinku mamy pewniaki 2, więc może coś jeszcze, znaczy na pewno coś wpadnie jeszcze. Zapraszam Was na kolejny odcinek i zapraszam również do Ani. Trzymajcie się, cześć.